No i niech, niech tradycji stanie się zadość, bo powiedziałem, że pokażę wam to, co jest za drzwiami, więc idziemy teraz do przodu i wchodzimy do ciemnego pomieszczenia. I tak to wygląda.
Feel the beat. When I come around, don't be lazy. I rock the house till a bitch go crazy. You better not say maybe when I ask you to be my baby. Come around, let's hang out. Having a good time with the stereo loud. Come around, let's hang out. Start the tape and break it down.
In the hotels, in the cafes, all the world was mad with romance. In the harbor, moonlit water, all the ships were swaying in a dance.
Włączniczek mamy po prawej stronie na dwa razy. Wiadomo, włącza się jedno światło, włącza się jedno światło, włącza się. Tu się włącza drugie, nieważne. Zamykamy drzwi. I teraz tak, tutaj to był naprawdę kosmos i Meksyk. I tutaj to bardzo często powąt... Mm, tutaj w siebie zwątpiłem, o tak może wam powiem. Troszkę mnie to przerosło. Aczkolwiek to wszystko, co tutaj widzicie, czyli woda, może tak, posadzka e, epoksydowa, z, oczywiście ze ściekami, ze ściekami, to, to złe słowo jest, e, z, z zejściem wody w stronę kratki ściekowej, z, z każdej strony, z, od każdej ściany, od każdej ściany po półtora centymetra. Także mamy elegancką posadzkę skierowaną ku tej właśnie kratce, ale to za chwilę jeszcze do tego wrócę. Eee, czyli tak, epoksyd, eee, ściany, tak samo wszystko jest w szpachli wyszpachlowane, pomalowane farbą, która, e, którą można wycierać, zmywać, woda jej nie szkodzi. Prąd, tak jak widać, jest rozprowadzony wszędzie. E, prąd jest e, trójfazowy. W każde to gniazdo czerwone mamy trzy fazy. Dodatkowo jedna faza z oddzielnym kablem do licznika. To nie jest wszystko razem, tylko jest trzy fazy oddzielnie.
Jedna faza dwieście trzydzieści do gniazdka jest oddzielnie. Woda tak samo wszędzie jest, tak jak widzicie, w plastiku zrobiona z kranami. Tam jest kran, ale to zaraz przejdziemy do tego, do zimnej wody. Tutaj jest do gorącej. Boiler i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No wszystko to, co widzicie, robiłem sam. Trochę w siebie zwątpiłem, powiem wam szczerze, bo za dużo może na siebie wziąłem. Mm, dlatego to też może tyle trwało wszystko. Ale finalnie udało się i jestem z tego zadowolony i uwierzyłem w siebie, no. <laughs> Słyszę, że trochę echo mi się tutaj roznosi, ale może nie będzie tak źle. Na pewno tu jest echo mniejsze jak tam, co byliśmy w wędzarni. Więc tak, e, skrzynki E dwa, wiadomo, na mięso, tego tłumaczyć nikomu nie muszę. E, mamy tutaj też kloc, kloc masarski do e, dziabania, e, na przykład żeberek. Także kloc jest. Mamy też wagę. E, waga, na, na wadze stoją bemary, wiadomo, w skrzynkach mięso trzeba ważyć, także taka duża waga na pewno nam się tutaj przyda. E, Dalej bardzo ciekawym, bardzo ciekawym urządzeniem jest właśnie mieszałka. Mieszałkę już mam od jakiegoś tam czasu, nie, nie kupowałem jej teraz, już wcześniej ją kupiłem. Ale tylko dlatego, że po prostu mieliśmy jakieś tam pieniądze, które leżały na koncie, powiedzmy, i wtedy za w miarę rozsądną cenę, nie pamiętam ile to nawet było, ale była robiona na zamówienie w rozsądnej cenie, dlatego ją wzięliśmy, kupiliśmy, stała i dopiero jakiś czas temu ją tutaj wprowadziliśmy, uruchomiliśmy ją i no mieszać ma, tak? Zaraz zresztą sprawdzimy, czy ona będzie mieszać tak jedną ręką, to wiecie. Nie za bardzo, nie wiem, czy mi się to uda, ale mam nadzieję, że to zrobię. O, jest. Mieszałeczka gotowa. E, silnik w mieszałce mamy trójfazowy. E, przekładnia, no to tak jak zaraz wam zademonstruję, jak przekładnia działa. E, jak szybko się obraca, czy też jak wolno. E, mam opcję w lewo, mam opcję w prawo. osiemdziesiąt litrów wsadu tutaj jest, także spokojnie. osiemdziesiąt litrów, e, to znaczy tak, hmm, chyba źle mówię, sto litrów jest, mieszałka ma, a osiemdziesiąt litrów możemy w niej mieszać, o tak. Także osiemdziesiąt litrów możemy spokojnie tutaj wrzucić i spokojnie możemy wymieszać.
I tak się ona kręci w tą stronę, tak się kręci w prawą stronę. I tak ona działa. No generalnie jest to niezbędna rzecz yy, przy takiej działalności, bo tak, yy, mielonka, kaszanka, kiełbasy jeden rodzaj, czy też kiełbasy drugi rodzaj, kabanosy, yy, no różne, tak jak widzicie tutaj farsze można mieszać w takiej mieszalce i to bez używania yy, rąk własnych, czyli pracę fizyczną, oszczędzamy energię dzięki właśnie takiemu sprzętowi, także warto jest inwestować. No u nas akurat była taka potrzeba, więc, więc taki zakup właśnie został u nas e, zrobiony. Dobrze, mieszałkę już mamy zrobioną, przechodzimy dalej. Dalej mamy chłodnię z firmy Stalgast, e, czterysta około litrów, one mają pojemności. Jedna chłodnia jest do, przygotowana jest do mięsa surowego, także po uboju mięso możemy tutaj, wiadomo, ono musi odparować, następnie możemy, je, możemy to mięso tutaj w, e, schłodzić. Natomiast druga chłodnia jest do produktu gotowego, przystosowana, wszystko działa. Na razie chłodnie z wiadomych przyczyn są wyłączone, nie ma w nich towaru, więc nie pracują, natomiast działają i wyglądają one właśnie następująco. Półeczki mamy elegancko, na każdą półeczkę możemy włożyć e, różny asortyment, tak? Na jedną kiełbaski, na drugą szyneczki, na trzecią e, coś innego. Tam jeszcze jest jedna półka, jeszcze mam gdzieś więcej tych półek, także, także tak to wygląda. Chłodnie są, jedna i druga. Lecimy dalej. Tutaj troszeczkę ratujemy się w razie e, jakiejś niesprzyjającej temperatury, bardzo minusowej, to włączamy sobie farelkę taką elektryczną, dogrzewamy sobie chociaż trochę pomieszczenie. Wiadomo, to nie może być temperatura dwadzieścia stopni. Raczej ta temperatura powinna oscylować w granicach powiedzmy ośmiu stopni. No, także tak to wygląda. Tutaj mamy dalej na pojemniki na odpady kategorii trzeciej. I co dalej, i co dalej? Tutaj mamy kran z wodą. Jest to kran z zimną wodą akurat w tym miejscu. Przechodząc wyżej, mamy miejsce zostawione na wentylację. Akurat w tym momencie jest ta wentylacja wyjęta, bo było tutaj bardzo zimno ostatnim czasem, nic tutaj nikt nie robił, niczego i nie dogrzewaliśmy tego. Dlatego postanowiliśmy tą wentylację po prostu na ten czas tego zimna zatkać tutaj, żeby te zimno nie, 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 nie przypływało z zewnątrz do, do środka, tak? Także jest ona zamknięta. Co do takiej ciekawostki jeszcze wam powiem, jeśli chodzi o wodę. Woda tutaj była zrobiona w ten sposób, że wszystkie rury są zrobione ze spadkiem. Tak to sobie wykombinowałem i powiem wam, że już to się sprawdziło w tym roku.
Bo nie tak dawno był u nas taki mróz, że tutaj no tak właściwie wszystko zamarzło, krany zamarzły. Znaczy, powiem tak, po spuszczeniu wody jakaś tam odrobina tej wody została w kranie i ona zamarzła. Łapało gdzieś już tam po trochę w rurkach, więc stwierdziłem, że, że zrobię taki myk, że zakręcam tutaj ten zawór. Tam jest zawór, tam głęboko. Odcięcie wody robię w ogóle w całym tym pomieszczeniu i również i w tamtym pomieszczeniu obok, gdzie jest wędzarnia. Wszystkie rurki są e, pochylone w jedną stronę, w stronę kranu, tego czy tego, obojętnie w sumie. E, I cała woda nam zlatuje po prostu, zlatuje nam, e, z pozostałość wody zlatuje nam z kranu i mamy czysty układ bez wody. No i w ten sposób możemy zaoszczędzić swojego czasu i nerwów na to, żeby później wymieniać jakieś pęknięte kolanka albo inne rzeczy. Także to już w tym, w tym, w te, tą zimę się już nam to sprawdziło. Spuszczanie wody właśnie w ten sposób z układu. Jeśli już jesteśmy przy wodzie, to może przejdziemy sobie do... Jak to się nazywa? Jejku, ja to... A ten boiler elektryczny, ogrzewacz wody elektryczny, już mi <laughs> wypadło mi z głowy. Używkę kupiłem, wyobraźcie sobie, w fajnych pieniądzach. Mm, praktycznie, no nie wiem, dwadzieścia procent wartości za niego dałem, a naprawdę powiem wam, że trochę on kosztuje. sześćdziesiąt trzy litry zbiornik. Fajne jest to, że go sobie włączam, ustawiam sobie temperaturę. Tutaj w ogóle różne opcje są, w dni ty-, w różne dni tygodnia, tak od poniedziałku do niedzieli. Różne godziny, różne yy, temperatury ustawiamy sobie na dane godziny. No szmery, bajery, ja tam w to nie, nie wnikałem. Ja ustawiłem go tak, że włączam i on mi grzeje cały czas non-stop, tak jak tutaj jest napisane, non-stop grzeje mi do pięćdziesięciu stopni. Także tak go mam ustawionego, tak mi jest dobrze, tak nam tutaj to pasuje i tak to zostawiłem, ale bardzo fajna rzecz. Nawet po wyłączeniu bojlera z gniazdka, czy też wyłączeniu tutaj na, na panelu, woda jest dalej ciepła, dobę czasu spokojnie trzyma, aż sam nie mogłem w to uwierzyć, ale tak jest. Także polecam, Galmeta, naprawdę dobra firma. Dobra, cofamy się w tamtą stronę. Ten wąż, który tutaj wisi z pistoletem, będzie nam służył właśnie do mycia posadzki, mycia urządzeń po produkcji. Będziemy go sobie podłączać tutaj pod kran z gorącą wodą, bo to jest kran z gorącą wodą, tamten z zimną. No i w ten sposób będziemy plus minus tak to myć. Następnie przejdźmy sobie do tego bardzo fajnego urządzenia. O ile się nie mylę, jest to włoska produkcja. Fuerpla, nadziewarka hydrauliczna, która no myślę, że też tutaj zrobi robotę. dwadzieścia kilogramów sadu robię sobie do takiej nadziewareczki.
Wrzucam sobie tutaj ten lejek, zakręcam go sobie. To jest akurat na kiełbasy, ale mamy też na mielonkę i mamy też na kabanosy. Jak działa cały sprzęt, mogę Wam za chwilę za-, zaprezentować, tylko na łepetynę muszę sobie zarzucić kamerkę. Bardzo prosta obsługa tego sprzętu, mianowicie odkręcamy tutaj dwie takie śruby, delikatnie nawet możemy je poluzować. Puk, puk, żeby nam odpuściło. I sobie już tutaj, o, jak widać, już była próbowana, Mateusz już próbował, nie mógł się powstrzymać oczywiście. Ale grzech nie byłoby tego przecież wypróbować, jak, jak coś, za coś takiego zapłaciliśmy. O, już nie będę wam mówił nawet ile. Yy, mniejsza o większość. Tłok, yy, który, yy, cylinder tłok, który yy, po nałożeniu farszu dwadzieścia kilogramów wsadu na raz, czyli walimy, pakujemy tutaj dwadzieścia kilogramów farszu na przykład na kiełbasę, zakrywamy, zakręcamy i lecimy z koksem. Yy, bardzo, no to nie jest dosyć skomplikowane. Mamy kolanko prawe, naciskamy i już tłok, już tłok, yy, tylko zaraz, żeby tutaj mi nie wypchało, sobie skręcę. Już tłok podnosi się, tłok podnosi się ku górze i tym samym yy, wydostaje się tutaj mięso przez ten właśnie lejek i tak robimy kiełbasy. Dodatkowo mamy jeszcze opcję zwiększania i zmniejszania prędkości wysuwu tego tłoka. Jeśli chcemy trochę zwolnić, możemy zwolnić. Na przykład w ten, o tak, żeby to nam szło. Jeśli chcemy przyspieszyć, przykręcamy na plus i wtedy idzie nam to szybciej. Także są takie właśnie opcje. Bardzo łatwa w myciu, kiedyś Wam zaprezentuję, jak się to myje. Jeśli weźmiemy w tą stronę, tłok idzie ku górze. Jeśli weźmiemy w tą stronę, tłok kieruje się w stronę dołu, tak żeby zrobić znowu wolną przestrzeń do nałożenia farszu. I tyle w temacie. Bardzo fajna maszynka, mielonka, kaszanka. Mie- mm, mm, kawałek kiełbaski. <laughs> Mielonka, kaszanka, yy, kiełbaska, kabanosy. Wszystko tu ładujemy, wszystko tym robimy. Nie męczymy się, oszczędzamy siły, oszczędzamy nerwy. Także coś takiego na pewno nam się tutaj przyda. Dalej, waga oczywiście mniejsza też musi być dostępna do ważenia przypraw na przykład, czy też do ważenia gotowego produktu dla klienta. Mamy wagę, podłączamy, ważymy, nie trzeba chyba nic więcej mówić. Czapkę też mamy, ale to może w następnym filmie.
No i co? Podstawa chyba w takim pomieszczeniu to będą e, przyprawy. Jak widać, nie mamy tu żadnych specyfików e, z, z jakiegoś tam Bangladeszu czy innego e, germańskiego kraju. Nie mieszamy nic. I są to e, naturalne przyprawy, takie jak na przykład kminek, pieprz czarny, pieprz ziołowy, ziele angielskie, gorczyca, majeranek, gałka, liść. Nie jest to, nie stoi to tutaj na pokaz. Faktycznie będziemy używać wszystkich tych przypraw i jeszcze nam zabrakło pudełek, bo kupiliśmy tylko osiem. Jeszcze musimy dokupić, bo jeszcze zostało nam trochę przypraw, które, które będziemy musieli tutaj właśnie umieścić. Sam stół to tak jak widać, stół typowo do masarni powiedzmy, bo jest on tutaj tak wyprofilowany, że w momencie, gdy tutaj będziemy robić kiełbasę, to nie będzie ona nam uciekać na przykład na bok. Tak samo z mięsem innym, z szynką, nie wiem, z czymkolwiek innym. E, także fajne, fajnie to jest tutaj, fajnie, że jest to tutaj wyprofilowane. Miejsce powiedzmy spokojnie na raz, dwa, trzy osoby. Także spokojnie trzy osoby się tu zmieszczą. Póki co, no myślę, że wystarczy. Zlew, no to chyba zlew to, to tak jak, no nie wiem, no nie jest to nic takiego szczególnego, ale już wam powiem. Z, z Megast zlew używany kupiliśmy, ale w bardzo dobrym stanie, nie ma żadnych defektów, po prostu był używany w gastronomii, coś tam się posypało, coś tam się roz, rozwaliło i był na sprzedaż, kupiliśmy, jesteśmy zadowoleni, bo jest głęboki i tak spokojnie tutaj właśnie to nam wystarczy, taka komora, nic więcej nam do szczęścia nie jest potrzebne. Dodatkowo o taki osuszacz, czy też po prostu e, miejsce na jakieś takie różne graty też jest. Woda oczywiście zimna, woda ciepła, wszystko podłączone w układ, wszystko działa, wszystko jest. Odprowadzenie do szamba również. Termometr też bardzo ważny, można monitorować temperaturę. Proszę ja ciebie, teraz jest, no tak z siedem będzie chyba, co? No z siedem będzie. Jak widać okno jest, jest zegarek, który widzieliście też już wcześniej. I tak to wszystko tutaj wygląda. Sufit był podwieszany z płyt karton gips, następnie do tego jest taki panel naklejony i to w zupełności też wystarczy. Jakieś tam muszę obróbki, wykończenia jeszcze tutaj porobić, tak samo listwy dookoła. Jest jeszcze kilka takich pierdółek nieznaczących w produkcji, a tak kolących w oko do zrobienia. Tak samo tutaj jeszcze muszę ogarnąć e, tą wentylację. Muszę to dorzucić, e, taki wyciąg zrobić.
A sama żywica epoksydowa naprawdę super sprawa, powiem wam, bardzo łatwe, bardzo łatwo to jest, to się w ogóle aplikuje. Takie cokoły też sobie porobiłem tutaj, też nie żałuję, bo nieraz przy myciu ta woda pójdzie na ścianę i ona od tej ściany się odbije, ta ściana tej wody nie chłonie, także cokoliki naprawdę dziesięć centymetrów, sześć, dziesięć, osiem centymetrów warto zrobić. Epoksyd też naprawdę yy, warto dobrze przygotować podłoże, osuszyć, wyczyścić, po prostu wypucować, wyodkurzać. Następnie podkładuje się, tak jak podkładujecie ściany, tak podkładujecie e, właśnie mm, tą posadzkę. I później już na następny dzień idzie epoksyd. Wałkiem wszystko rozprowadzacie do malowania, zwykły wałek. Tam macie na to dwadzieścia minut, ale warto to też sobie rozłożyć na raty. Ja na pół rozłożyłem to na trzy raty bodajże, na trzy partie. Także sam epoksyd w sobie zastępuje nam płytki i on tworzy właśnie taką gumową powierzchnię wszędzie, yy, która nie chłonie wody. No i fajnie się to ściąga, fajnie to działa i póki co jesteśmy zadowoleni. Już mamy to jakiś miesiąc czasu, tu nic się nie dzieje. Były mrozy, przymarzło nam to trochę, coś tam, woda gdzieś była wylana. Nic się nie dzieje, jakby się coś działo, będę was informował. Aha. Jak posadzka, to i kratka ściekowa, tak jak wspominałem wcześniej, kratka ściekowa jest yy, względem ścian dookoła, względem ścian dookoła. Klatka ściekowa jest opuszczona o około półtorej centymetra, jeden, trzy, półtorej. Eee, tam troszeczkę, tam troszeczkę jeden, trzy, tu gdzieś półtorej powiedzmy, bo tutaj w tą stronę jest wylot z tej kratki, więc to tak powinno też lecieć ta woda. Tak czy inaczej są spadki porobione wszędzie, wszystko fajnie, fajnie ścieka. Trzeba niekiedy pomóc ściągaczem, ale to rzadko. Trzymetrowa kratka też robi robotę. Wszystko idzie do szamba. Dziękuję, do widzenia. No i taka to robota. Będziemy coś robić, będziemy produkować, będziemy wam pokazywać, także bądźcie na bieżąco, zostawcie suba, zostawcie łapę w górę, jak wam się podobało. Jeśli doceniacie to, ile trudu musiałem włożyć, żeby to wszystko zrobić, ja powiem wam, że naprawdę łatwo nie było. Nagłówkowałem się, na, na, nakląłem się i, i, i kilka razy stąd już wyszedłem, ale finalnie się udało i z tego jestem zadowolony, także jeśli to doceniacie, zostawcie łapeczkę w górę i bądźcie na bieżąco, bo wkrótce będzie się tutaj działo. Tutaj będą kiełbasy robione, tu będą kiełbasy, później tu będzie jeszcze farsz, tu będzie wychodził ten farsz, tu będziemy robić kiełbę właśnie.
Później tu będzie stojak na kiełbasę, będziemy osuszać. Tu będziemy później jechać z tym stojakiem osuszonym, z kiełbasami przez tamte drzwi i tam będziemy... O Jezu, co my tu nie będziemy robić? Matko kochana, już sam się boję.